Hejka, kaczuszki!
Hejka, kaczuszki.
Witajcie na naszym kanale, a to będzie haul zakupowy z Pepco i z Action.
I Action. Moja siostra ma 15 rzeczy, a ja mam 10.
Tak.
Więc następnym razem ja będę więcej kupować, a ona mniej.
Więc no. Dobra, więc tak. Pierwszą rzeczą mamy, znaczy no ja mam taką świeczkę.
Pierwsza to pokażesz.
I ona, ja ogólnie teraz wszystko będziemy odpakowywać, tylko są ogólnie jakieś kable.
Żart.
Nie wiem, o co tutaj chodzi.
To musisz tam i tam. Już jest rozświecone. Z kolei nie widać.
Czekajcie.
Wika jest totalnie zielona.
Kochani, jest...
To musisz.
Dobrze, zaraz to wyciągnę. No i tak, i tutaj jest ogólnie jakiś kabelek, ale ogólnie to świeci, tylko trzeba to wyciągnąć, a ja na razie tego nie będę wyciągać, więc no.
No, moją pierwszą rzeczą jest taka dla Aleksa albo dla Rokiego. Na pewno nie mogę to dać Aleksowi i potem Rokiemu, tylko mogę dać pierwsze Rokiemu, a potem Aleksowi, bo tak to Roki nie będzie się bawił, jak będzie to miał pierwsze Aleks, dlatego że Roki nie lubi Aleksa, a to wtedy będzie czuł.
No więc tutaj będą wszystkie te. Ogólnie to jest Action i to jest Tak.
Pepco. Nie. Pepco, tak, Pepco.
Tak, z Pepco. Ja kupiłam sobie w Action taką konturówkę. Ogólnie Zuza ją miała i to jest numer 344.
Ja miałam inny odcień.
I teraz trzeba to otworzyć.
Więc nie wiadomo, jak na nią się to sprawdzi. Nie zatrzymujemy tego na razie.
Ja ogólnie sprawdzałam.
Sprawdzałaś tą konturówkę?
Tak, bo u ciebie patrzyłam. Bo mi da...
A to nie jest ta moja.
Tak, to jest ta.
Nie.
Tak.
Ja miałam inny odcień. Ja miałam inny w ogóle odcień.
To jest tak. Miałaś ten sam. Dobra, może inny, nie wiem. Tak to się prezentuje.
To jest kolejna rzecz ekstra.
Tak. I tutaj ją wyciągamy chyba.
No, inny. Ja miałam taką... Zepsułaś to właśnie.
Nie.
Okej, dobra.
No i tak to się prezentuje. Tu jest takie coś do kręcenia, a ja nie wiem, o co tu z tym chodzi, bo to się nawet nie wsuwa tam pod spód. Ale dobra, nieważne. Taka konturówka za 8 zł.
Czekajcie. Nie wiem, co mam.
Fajna. Dobra, pokazuj kolejną rzecz.
Nie wiem.
Byle co.
Te znaczniki na angielski, bo mi są bardzo potrzebne na angielski, bo pani tak powiedziała, nie będę odpakowywać.
Tak. Za 3 zł z Pepco.
Wiecie.
Tutaj mam.
Ej, idealnie rzeczy z Pepco.
Taka dynia.
To są moje rzeczy tylko z Pepco.
Ona jest z Pepco.
Czekajcie, bo ja próbuję. O. Z Pepco za ile? Za 6 zł.
Ej, to ma klej.
Taka, no.
Te mają klej, a te? Te też.
Nie wiem.
Mhm.
Ale tak, tutaj jest taka dynia za 6 zł z Action i ona była z Pepco, znaczy. Mega fajna. Ja ją postawię sobie na, nie wiem, biurko, jak ten.
Awokadini kwa.
To jest misiek z...
Dajcie opsika. Musicie dać opsika, bo tak awokado mówi.
I tak, ogólnie to jest Action.
Z Action.
I ogólnie ja mam to samo.
Nie wiem. Za 8 lub 9 zł.
Tak.
Ej, patrzcie, to jest Ukraść Brainrota i to. To jest Lucky Block tacosowy, a to jest ta sowa awokadowa. Roll.
I ogólnie ja mam tak.
Ej, fajnie jakby to się tak dało otwierać.
Ej, Norel.
I to wyciągać, to wtedy by było lepiej.
No, fajnie. Ale no, ja mam takiego takusika. Mega cute. I on był też za 9 zł.
Będę w Action, będę cały czas taki kupywać, żebym miała taką całą kolekcję.
Tak, w Action to było.
Let's go. Ostatnie to będzie Wika to.
Ten. Dobra, pokazuj.
Talerzyk, ty też od razu go pokaż.
Tak, ja też mam taki talerzyk.
On jest z Pepco.
Z Pepco za 20 zł takie dwa talerze.
One są razem w dwupakiecie, więc jak macie na przykład dwa rodzeństwa, to sobie kupcie jeden i macie taki.
Tak, taki dwupak.
My jesteśmy siostrami, więc my sobie kupiliśmy.
Więc no, za 20 zł.
Dobra, to od razu tak damy.
No.
Teraz ja.
No.
Bo jak ja pokazywałam, to potem... Dobra, to też razem.
Kubeczki z Action. One były za ile? 4 zł, coś tak.
4 złote. Ja sobie zabrałam piesek.
Tak, ja sobie zabrałam takiego słonia.
Ej, powiedz tacos.
Tacos musi dać
Znaczy... <laughs>
Tacos musi dać obserwację.
Znaczy nie. Tacos mówi, żebyś wydali obserwację.
Tak, takie te fajne.
No będą... Nie, bo to się jeszcze...
Dobra, tutaj damy. Tylko awokado.
Czekajcie, gdzie ty? O, tam są.
Dobra, teraz ty pokazujesz?
Mhm.
Jaką rzecz? Dobra. Kocyk.
Jego nie będę rozpakowywać. Taki kot.
No ja chyba też.
Albo może będę
Zuza kupiła, to kupiliśmy w Action.
beżowy. Mam.
A ja mam ten sam, tylko biały.
O, biały.
Też z Action. I on był za ile?
Trochę.
Za 6 zł?
Ty masz inny, bo to ma taki ten, a mój nie ma.
Tu ma.
Nie. Nie.
One są fajne właśnie. Mega fajne.
A co ma? Dobra.
Dobra.
Kolejna rzecz.
Dobra, twoja rzecz. Pokazuj.
Paznokcie. Cieszę się, bo mamy po dwie sztuki.
Paznokcie. Tak, moja siostra ma dwie sztuki, ja też. Sobie dzisiaj chyba zrobię może jakieś.
Ale nie wiem.
Patrzcie, jak nie dają popatrzałam takie. Becz!
Dobra.
O matko. Takie dwie, tu są halloweenowe, a to są takie fajne, zwykłe.
Mhm.
Ja będę sobie nosić do szkoły.
Ja mam taki do włosów.
Tak.
To jest do ulizywania kotów.
Na poniedziałek robię paznokcie.
Mhm. Taki do ulizywania włosów. Ja potrzebuję takiego, bo mi się już skończył jeden.
No ja jeszcze mam dwie rzeczy ostatnie.
Więc fajny.
Bo ona ma 15.
I to jest z Action. Za 4 zł. Fajne.
Ja mam taki krem,
To jest ta seria, ta Glow Recipe.
co ja ją dla was otworzę.
Właśnie ja nie wiem, jak ten krem wygląda.
No. Oh my god!
Oh my god.
My Sheila.
Ja ogólnie widziałam tylko przez tą dziurkę, co tutaj jest, jak ten krem wygląda. Ej, fajny.
Fajny. Dobra, jest zabezpieczenie.
Nie rób tak.
Muszę.
Dobra, jak Zuza tam otwiera, to...
Dobra, ja nawet tego nie otwieram.
Dobra, nie otwieraj na chwilę.
W domu.
Kupiłam sobie gąbeczkę, trzecią już.
No nie. Te papiery.
Trzecia gąbeczka, kochani, to jest moja trzecia gąbeczka, różowa akurat. Ja mam już tak czarno-białą, różową i to będzie moja druga różowa. Taka. Z tym chciałam sobie kupić, bo... Tak, chciałam kupić, bo spodobała mi się, bo ładna była. Ja chyba tego teraz... O, dobra, udało się.
Zostaw sobie. Oh my god.
Zepsułam. Zepsułam to.
Miała tu w rękach 1 sekund i już to zepsuła.
Dobra życie.
Gdzieś że jest cała gąbeczka.
Dobra, cóż. Dobra, chociaż gąbeczka jest. No i czekajcie, bo ja odkleję tą taśmę. Bo ja już jej nie potrzebuję, tak szczerze. Dobra. Zawsze tak muszę zrobić. Aha, i tutaj też jest taśma.
Ona już to otwierała w sklepie i się gąbeczkowała.
Nie. Nie.
Tak.
Nie, ja to odkleiłam, kochani, w kuchni na dole.
Nie. Ja widziałam, że ona tak i tak to robiła. W sklepie widziałam cię, jak tak robiłaś. No, tak.
Mhm, tak, na pewno. I to jest za 4 zł. Action. Teraz się już nagrywa.
Dobra. To jest ostatnia rzecz.
Zuzy, nie moja.
Ale nie dla mnie, tylko dla kogoś. Nie dla ciebie.
Dobra, mów.
Dla mojej Lali. No nie dla Lali takiej normalnej, tylko dla Bobo.
No dziecka, no.
Dla Bobo. Taka zabaweczka. Tu widzicie Bobo. No. Ja na nią mówię Lala. Więc no. Taka zabaweczka. To jest tak. Jakiś tygrys.
<laughs> Ale fajne to będzie.
Słoń.
A pokaż to.
Ryba. Ale nie otwieram tego.
To jest 3+.
3 plus. Ona dopiero ma 2 miesiące.
No, ona ma 2 miesiące.
<laughs> Ale ona tego nie będzie gryźć.
Ale zrozumie chyba, nie?
Ja po prostu jej to kupię tak.
No będzie pewnie to gryźć.
Ona nie ma zębów.
No, ale jak będzie miała?
<laughs> Ale ona na razie będzie tak robić.
What the...
Ale ona dostanie to pewnie za jakiś miesiąc. Dopiero jak ciocia przyjedzie z nią. Więc jej dam to.
Ja mam... <clears throat> To nie są moje ostatnie rzeczy. Tutaj mam takie klamerki. Tu jest 8 klamerek i które
Dobra, już pakuję i stąd idę.
Nie pakuję jeszcze rzeczy. Ten kot...
Moje.
Nie!
To moje.
No to sobie pakuj. Takie klamerki fajne. Mi się one przydadzą też na tańce ogólnie, bo wtedy będę sobie tak spinać czasami na przykład o tak jakoś, wiecie, no nie tak, ale na przykład o, jak będę chciała sobie ten, to mogę sobie zrobić tak i wiecie, że tak, tak taką malutką klamerką. I dlatego sobie je kupiłam. One kosztowały coś około tak 3 zł czy coś takiego, nie pamiętam. Ale no. Kolejną moją rzeczą to są paznokcie różowe z Action, takie sobie wzięłam.
No ja chyba teraz robię.
I wiem, że tam są ten klej, więc jest.
Może z moją siostrą właśnie sobie nagramy, ten zrobimy po nagraniu.
Więc no. Otworzę je nawet.
Tak, bo w Action zawsze są te kleje, ale jak kupiliście na temu, to nie ma w ogóle klei.
Tak. Dobra, jest. Już myślałam, że nie ma.
Ja będę robić na poniedziałek z klejem.
Tam.
I będę do szkoły tak. Tylko się boję trochę.
A ja nie wiem.
Ale one są małe. Jakbym zabrała te halloweenowe, to by były ok. Mniejsze, ale...
Więc takie.
Kochani,
Kolejne, drugie paznokcie, druga para halloweenowych. Takie.
trzy.
I też je otworzę.
Czy wy byście przyczepili się? Ty byście przyczepili?
Nie, bo one są małe.
No właśnie. Niebieskie.
Fajne są.
I będę takie w szkole.
Pokażę wam.
Siema moderczki, moderczki.
I zobaczymy, czy...
Tylko mamy WF w poniedziałek. Nie, nie mamy, okej, to mogę iść.
Zobaczyć, czy to jest
Dobra, robię teraz te paznokcie.
klej. Nie, nie ma tutaj kleju, ale mamy.
Nie ma?
Nie.
Okej.
Ale mamy klej tutaj w tym.
To w ogóle nic tu nie ma. Nie ma żadnych tych. Kochani, tu nie ma.
Nie, patrz Zuza. Ty naprawdę nic nie kumasz.
No, nie kumam.
Bo patrzcie. Tutaj są takie dwie.
Bo nie ma tych.
No to już ma. To już ma tu tą.
Aha.
Naklejki.
Bombastic.
Ej, to fajnie.
No, fajnie biega.
Fajnie.
Tak, fajnie. Dobra, już się robię chyba na razie halloweenowe.
Ja Halloweenowych nie robię na razie.
A Wika, po odcinku mi zrobisz te? Do poniedziałku.
O nie, się kleję. Dobra, więc takie paznokcie.
Aha.
One były za 4 zł, ale nie pamiętam. Chyba, nie wiem.
Czekaj.
Maseczka Biedronka. Musiałam kupić.
Ej, Biedronka.
Musiałam. Musiałam. Patrzcie, jakie słodkie. Ej, it's so cute.
Biedronka. Idziesz, ej, musisz iść w tej maseczce do Biedronki.
I ja mam dwie ostatnie jeszcze rzeczy. Taki organizer do mojej toaletki.
Na...
I to
Nie powiem co.
jest fajne tutaj, bo tutaj ma taką, wiecie.
Ja bym to ściągła.
A ja nie, bo tego się nie zaciągnę, bo tu masz te zaślepki.
Aha.
Takie.
Jakie zaślepki? Ona nie jest przecież ślepa.
Ja zawsze widziałam właśnie to na TikToku i ostatnią rzeczą to jest taki organizer na biurko. Otworzę go teraz oczywiście też. I tak to się prezentuje.
Następnym razem ty bierzesz 10 rzeczy.
Fajny.
No, bo to tak babcia powiedziała.
O, i tutaj zostawiamy.
Dobra, to ja już schodzę na dół.
Masz też schodzi na dół.
Ała.
Więc tak.
Sama sobie musisz poradzić. Czy chcesz tu spakować parę rzeczy?
Tutaj mam półeczki dwie, które można wyciągnąć. Ja tutaj sobie dam jakieś gumki albo coś. Tutaj mamy
Taka do szkoły.
4 przegródki takie.
Napisaczki.
I tutaj już nie ma przegródek. I tutaj właśnie jest druga.
A tu wolę nie dać jakieś rzeczy, tylko takie płaskie.
Tutaj tak, gumki takie albo coś. Więc to jest cały haul.
A tu pędzle Zakupowy.
Więc no.
Bajo. A tutaj były chwilkę zdjęcia bajo.
Więc bye! Więc tak. Jak chcecie więcej takich haulów zakupowych z Action, Rossmanna, Pepco, jakichś wszystkich rzeczy, to piszcie w komentarzach.
Action, haul, bajo.
Bye!